Nie wiedzieć czemu zimą większość rodaków zna tylko jeden kierunek. Góry. Ja chcę zrobić Państwu apetyt na Podlasie, gdzie krajobrazy nadburzańskiej przecudnej urody, gdzie ludzie szerokiego serca i gdzie jedzonko przesmaczne. Dobrze mówię, panie Rysiu?
Tak jest, prawda.
No to w drogę podlaską ziemią.
Idziemy. Teraz.
Oto podlaski pojazd terenowy o samoskrętnych płozach. Ten patent inżynierowie zastosowali we współczesnych konstrukcjach. Musi podpatrzyli go zimą na Podlasiu, stwierdził pan Rysio i zaczął kręcić karuzelę. Nieźle się zaczyna. Rysio jest furmanem fabrycznym najstarszej i najbardziej znanej stadniny polskiej Janów Podlaski. Jej początki sięgają tysiąc osiemset siedemnastego roku. Na sławę hodowli pracował wówczas ogier czystej krwi arabskiej o imieniu Alabadżanek. Podebrał go jakiemuś szejkowi imć Wacław Rzewuski, sławny wagabunda epoki romantyzmu. Alabadżanka przyćmiły z czasem kolejne janowskie sławy szlachetnej krwi. Witraż, El Paso, Artemor, Penicylina czy Pilarka. Ta ostatnia była ukochaną klaczą Andrzeja Krzyształowicza, który pod koniec drugiej wojny światowej z narażeniem życia uratował część koni z transportu do Niemiec i wrócił z nimi do Janowa. Potem przez wiele lat kierował janowską stadniną. Wtedy wyhodowano tu Araba El Paso, który poszedł na aukcji za milion dolarów, i Anglo-Araba Artemidora, na którym Jan Kowalczyk zdobył olimpijskie złoto w Moskwie. Znakiem rozpoznawczym stadniny jest stajnia zegarowa, od zegara na wieży. Projektował ją sam Henryk Marconi. Cały zespół starych stajni janowskich figuruje na liście zabytków. Najbardziej zasłużone konie dożywają tu swoich dni na łaskawym chlebie, a kiedy odchodzą na niebiańskie pastwiska, ich szczątki chowane są w cieniu starych drzew pod wielkimi głazami. Stadnina położona jest we wsi Wygoda. Widać stąd jak na dłoni zabudowania liczącego pięć wieków Janowa Podlaskiego. W piętnastym wieku, kiedy Tatarzy złupili doszczętnie Łuck, tamtejszy biskup musiał poszukać sobie nowej siedziby. Padło na Janów, który stał się stolicą biskupstwa łódzkiego, bo nazwy biskupstwa nie zmieniono. Wtedy też kościół Świętej Trójcy wyniesiono do godności katedry.
W zakrystii zachowały się zabytkowe ornaty zdobione pasami kontuszowymi. Najbardziej znanym ośrodkiem produkcji owych pasów był Słuck i stąd ta część polskiego stroju narodowego zwyczajowo nazywana była pasem słuckim. Biskup łódzki mszę odprawiał w pasie słuckim na ornacie. Taka sobie częstochowska rymowanka. Dla historycznego znaczenia cały zespół katedralny w Janowie nazywany bywa Wawelem Podlasia. W podziemiach świątyni znajduje się krypta grobowa, w której chowano hierarchów kościelnych. W niej spoczywa też ostatni urzędujący biskup łódzki Adam Naruszewicz. Jako duchowny, oddany pasterz zbudował szpital, przytułek, gospodę dla biedaków, a na niwie społecznej wybitny historyk i poeta doby oświecenia. Ciętym piórem piętnował fałsz, obłudę i zakłamanie ówczesnych polityków.
Nie masz, powtórnie mówię, szczerości na ziemi. Znakami się łudzimy tylko powierzchnemi. Przyjaźń na oświadczeniach zasadza się licha. Święty, co ręce składa i ustawnie wzdycha. Pokorny, co się kłania. Uczony, co śmiele gada, aż nadto między nieukami wiele.
Jak widać, epoki przemijają, a teatr polityki ze swoimi aktorami jest wciąż taki sam. Janów Podlaski zachował charakter i urok typowej przedwojennej prowincji. Niemal sto drewnianych domów konserwator oznaczył jako zabytki. Właśnie w takich okolicznościach lubią osiadać artyści. Osiemnastowieczny dworek przy rynku zamieszkuje bardzo ciekawa osobowość, jak mawiał o Maćku Falkiewiczu profesor malarstwa Warszawskiej Akademii Ludwik Maciąg. Serdeczna więź pomiędzy panami zrodziła się na gruncie wspólnej miłości do koni. Maciek nie tylko je maluje, także hoduje wierzchowce razem z całą zwierzęcą sforą. Ostatnio Maćkowy przychówek wzbogacił się o ozdobne koguty. Jeden robi za modela, łazi w pracowni po pianinie przynęcony ziarnem. Kogut w pracowni to żaden wyczyn. Swego czasu artysta wprowadzał tu konia ku uciesze zebranych gości. Kukuryku, który profil mam lepszy, prawy czy lewy? O, tu jest więcej ziarna.
W ten sposób staliśmy się świadkami powstawania kolejnego dzieła. Dzisiaj w pracowni jest cicho, ale na święto Hubertusa tłumno tu i gwarno, bo tradycyjnie w listopadzie gospodarz urządza końskie party. Wznosząc kolejne toasty, imć Maciej paraduje wśród gości w szlacheckim stroju polskim, w kontuszu, w czapie z futrzanym otokiem i przy szabli. Śniłem sobie smacznie o przygodach małego rycerza, kiedy w ucho wwiercił się hejnał sygnałówki.
U Maćka budzi gości rano trąbka albo kogut, ale jedno i drugie zbyt wcześnie.